Siema, jeżeli pomagam Ci się uczyć, to zostaw coś po sobie, aby kanał mógł się rozwijać.
Ostatnia cecha, bok, kąt, bok, mówi o tym, że jeżeli kąt i dwa boki leżące przy tym kącie są takie same, to trójkąty również będą przystające, czyli takie same. Dlaczego tak się dzieje? Wszystkie osoby, które obejrzały dwa pozostałe filmiki o cechach bok, bok, bok i cechach kąt, bok, kąt, powinny już to wiedzieć. Ale jeśli ktoś ich nie oglądał, to już tłumaczę. Długość trzeciego boku w trójkącie jest wypadkową tego, jak długie są dwa ramiona i jaki to jest kąt, ponieważ ramiona decydują o tym, jak długo będzie się rozszerzała ta odległość. Możecie zobaczyć, tak, że tutaj jest szerzej niż tutaj, czyli długość ramion decyduje o tym, jak długo to się będzie rozszerzało, a kąt o tym, jak mocno, ponieważ jeżeli narysujemy taki trójkąt, to przez 2 na przykład centymetry trójkąt rozszerzy się dużo bardziej niż przy takim kącie. Ale za to nawet jeżeli kąty będą takie same, to przez 4 centymetry rozszerzy się dużo bardziej niż przez 2. I stąd wiemy, że jeżeli rozszerzało się na dokładnie taką samą szerokość i przez dokładnie taki sam czas, no to trzeci bok będzie taki sam. A jeżeli wszystkie trzy boki są takie same, no to wiemy, że również że pozostałe kąty są takie same, co tłumaczyłem na filmiku z bok, kąt, z bok, bok, bok.